Nazywam się Honorata Matuszewska, pochodzę z małej wsi Porost, gmina Bobolice. Brałam, brałam udział w konkursie Jezioro Tajemnic, ponieważ przekonali mnie też do tego znajomi, a także wspierając swoją osobą tą akcję, chciałam rozpropagować ją na całym, nie tylko naszym Pomorzu, jak także w całej naszej Polsce. Od zeszłego roku staram się aktywnie uczestniczyć praktycznie w każdej tej akcji. Szczególnie miło jest spotykać się ze wszystkimi, którzy także zjawiają się, by propagować tą akcję.
Pani Honorato, proszę powiedzieć, jakie wrażenia na Pani wywarła ta akcja i czy uważa Pani, że ona przyjmie się w całej Polsce?
Ja mam taką nadzieję, tak? Głośno było o Złotym Pociągu, który niestety nie zaistniał, a jednak nasza akcja, która przy nakładzie bardzo małych środków zyskała tylu fanów z całej Polski, tak? I tylu, że tak powiem, wiernych znajomych.
Co robicie, kiedy wasi mężowie są na poszukiwaniach?
To różnie, tak? Czasami po prostu przygotowujemy im jedzenie, żeby na przykład nasi nurkowie po wyjściu mieli co spożyć, a resztę ekipy wspieramy się w ten sposób, po prostu pilnujemy, tak, żeby się nic im nie stało, kiedy, kiedy nurkują.
Jaka rzecz znaleziona w czasie akcji zrobiła na tobie dużo wrażenia?
Wydaje mi się, że największe wrażenie zrobiło na mnie odnalezienie dubanki, tak, która jest zatopiona w naszym jeziorze. Ma bardzo wielką wartość historyczną dla naszego nie tylko regionu, ale wydaje mi się też dla całej Polski.
Panie burmistrzu, jak pan widzi akcję Jezioro Tajemnic?
No, pani redaktor, ja widzę akcję Jezioro Tajemnic bardzo dobrze, bo sama akcja jest wspaniałym przedsięwzięciem, ciekawym, na pewno o dużych walorach promocyjnych, ale to się na pewno stąd bierze, że mamy piękne jezioro Drawsko, które właśnie leży w gminie Czaplinek. No a ponadto, jeżeli dzisiaj mamy, mówimy o dziewczynie Jeziora Tajemnic, która jest chyba jeszcze piękniejsza niż jezioro, niż sama akcja, to jeżeli te trzy plusy dodamy, to mamy niesamowitą synergię, która na pewno całą, cały powiat, całą gminę Czaplinek wypromuje w sposób taki, który byśmy sobie na pewno życzyli.
Czy dodatkowe środki na inwestycje turystyczne gmina powinna pozyskiwać i pozyskiwać?
No, gmina nie tylko powinna, ale i pozyskuje. Chociaż my bardziej trzymamy się starego porzekadła, które mówi: umiesz liczyć, licz na siebie. I w tym roku budżetowym na pewno powstanie wiele nowych inwestycji związanych właśnie z rozbudową infrastruktury turystycznej, rekreacyjnej właśnie w granicach jeziora, jeziora Drawsko. To są trzy pomosty, które powstaną w tym roku na ośrodku sportów wodnych. To są mała infrastruktura, w tym wieża, platforma widokowa nad samym jeziorem Drawsko. I myślę, że ta, w tym roku ta infrastruktura właśnie z udziałem też środków zewnętrznych, w szczególności z nadleśnictwa naszego Czaplinek i z zespołu parków krajobrazowych, no, w sposób zdecydowanie poprawi stan i standard tej infrastruktury, którą mamy, poprzez jej rozbudowę i remont.
Panie starosto, wybór Honoraty na dziewczynę akcji Jeziora Tajemnic, Pana zdaniem jest to dobra decyzja, dobry, yy, dobra decyzja?
Ja sądzę, że bardzo dobra decyzja. Cieszę się, że internauci wybrali osobę śliczną, piękną, osobę, która jest ciepła w naturze swojej bycia. Ja nie ukrywam, że Honoratę znam od ubiegłego roku. W tamtym roku miałem się przyjemność z nią spotkać podczas poszukiwań i sądzę, że ta akcja ma dobrą twarz na rok dwa tysiące siedemnasty. Na pewno w roku dwa tysiące osiemnastym też będziemy wybierać dziewczynę Jeziora Tajemnic, ale na ten rok mamy dobrą osobę, dobrą twarz z dobrym nastawieniem do akcji i mam nadzieję, że ta akcja dzięki temu bardzo dużo zyska. Tym bardziej, że określili to internauci, także jest, tutaj jest wybór jak najbardziej demokratyczny. Ja sądzę, że my też jako powiat w tym roku dzięki tej akcji będziemy promować naszą branżę turystyczną poprzez akcję Jezioro Tajemnic. Jeżeli w zeszłym roku mieliśmy sytuację taką, że był maj i wrzesień z rabatem, w tym roku również ruszymy maj i wrzesień z rabatem, akcję promocyjną naszych przedsiębiorców branży gastronomicznej, ale będziemy to robić przez akcję Jezioro Tajemnic, że sam szyld akcji Jezioro Tajemnic jest rozpoznawalny w przestrzeni Polski, Europy, a nawet mamy doniesienia z Chicago, że też tam naszą akcję obserwują. I sądzę, że taki wybór osoby jeszcze spoza powiatu drawskiego, która jest dla nas gościem, jak tutaj przyjeżdża, jeszcze spowoduje, że z tego powiatu, w którym Honorata mieszka, też mieszkańcy będą przyjeżdżali do nas, żeby zobaczyć, co u nas się dzieje. I sądzę, że o to powinno chodzić, żeby ludzie nie zamykali się w domach. Sądzę, żeby chcieli zobaczyć, żeby chcieli zwiedzać, żeby chcieli się spotykać z innymi ludźmi. Akcja Jeziora Tajemnic właśnie taki, taką potrzebę wytworzyła, że nawet w tej grupie tych poszukiwaczy zawiązały się przyjaźnie. Ja ich znam z imienia i nazwiska, witamy się, to witamy się jak z przyjaciółmi po prostu. I tego życzę wszystkim mieszkańcom, żeby tak na co dzień było ich w życiu, jak w tej grupie poszukiwaczy, badaczy akcji Jeziora Tajemnic. Dziękuję bardzo.